Dzięki bardzo. Fajnie, że przyszliście o takiej porze. No dobra, przyszedłem do was, nie chcę jeszcze zasłaniać, przyszedłem do was z takim tematem, który staje się modny nawet tutaj, niektóre, niektóre sesje z tego, tego eventu są o tym ResOpsie. Za chwilę odczaruję, co to jest ResOps, czym jest, jak się to je, co on nam daje, czy on nam cokolwiek daje. Przechodzę do tematu. My badacze, mam nadzieję, że na sali są jacyś badacze, my badacze mamy na głowie kwestie merytoryczne i to lubimy. I mamy kwestie niemerytoryczne, za bardzo tego nie lubimy. I jakbym tak miał wam tutaj szybko wyklikać, co jest z tych kwestii niemerytorycznych. Ohoho, za szybko. Eee, momencik, za szybko to robię. No to ja będę klikał i mówił. To słuchajcie, my mamy do ogarnięcia dużo, dużo, dużo tematów. To są kwestie rekrutacji, to są kwestie toolkitu, to są kwestie dostawców i tak dalej, i tak dalej. Czy my to lubimy? No zasadniczo nie lubimy. Czy jest coś albo ktoś, kto nam w tym może pomóc? No tym ktośem jest ResOps. I ja przyszedłem, żeby wam o tym poopowiadać. Słuchajcie, ResOps to nie jest coś, co jest jakieś bardzo młode, ani też bardzo stare. Za chwilę krótki rys historyczny, ale ResOps, moi drodzy, to jest nic innego jak taka praktyka ulepszania, usprawniania procesów badawczych, przepływów pracy w organizacjach. A, ale on się odnosi nie tylko do ludzi, ale też do narzędzi, do strategii i do paru jeszcze innych rzeczy. Macie tutaj na slajdzie, to sobie możecie doczytać. No dobra, skąd ten ResOps w ogóle powstał i skąd on się wziął? Mamy dwa tysiące osiemnasty rok. Kate Tozy puszcza Twittera i po raz pierwszy używa hasło ResOps i mówi: hej, na Slacku otwieram wątek niemerytoryczny, organizacyjny w kwestii badań. Może ktoś dołączy. Zasłaniam, ale to zobaczcie sobie, ile tam ludzi dołączyło. szesnaście tysięcy ludzi, sto pięćdziesiąt krajów, pół miliona wiadomości. Tam żyje świat ResOpsa. Ktoś się chce inspirować, gorąco zachęcam. Dobra, ResOps ma tak naprawdę nie jedno oblicze. To, na co patrzycie, z daleka pewnie nie widać, za chwilę zrobię jakiś mały zoom tego. To jest taka mapa, która zbiera, czym się zajmuje ResOps. Tak de facto to powstało na bazie trzydziestu trzech różnych warsztatów globalnie organizowanych z fachowcami z różnych dziedzin. No i tak naprawdę teraz trochę zoomując, to wygląda tak, że mamy obszar zarządzania badaniami, nie? Governance. Mamy również obszar budżetu, bardzo tego nie lubimy, no ale musimy to robić. Mamy obszar rekrutacji, mamy obszar guidelinesów wszelakich, mamy też obszar wiedzowy, mamy obszar finalnie toolkitowy.
Ktoś sobie chce pobrać, zobaczyć, zbliżyć. Macie linka, możecie sobie znaleźć w internecie bez problemu. No dobra, na bazie tego takie firmy, które my znamy i tutaj o nich mówimy cały czas, czyli N N Group, zrobiły pewne modele, zabierając trochę te obszary na bazie tego doświadczenia z tych warsztatów. I ja wam tu chcę pokazać jeden model wiodący, czyli model właśnie N N Group, który składa się z sześciu obszarów, z sześciu obszarów, ale jest tutaj też model Usability Hub, który ma właśnie te sześć obszarów, ale dwa dodatkowe, o których powiem za chwilę. No dobra, co wchodzi w skład modelu Norman Nielsen Group? Po pierwsze participants, czyli uczestnicy badań. Po drugie mamy governance, czyli zarządzanie badaniami. Po trzecie mamy wiedzę. Po czwarte, już teraz zasłaniam, są kompetencje, potem mamy orędownictwo i tutaj się nam model kończy. Model drugi, o którym powiedziałem, ma jeszcze dwie. Dwa obszary, które mi się osobiście podobają. Jest to obszar scope, czyli z zakresu badania, nad którym pracujecie. Nie widać tego tu na slajdzie, to sobie możecie doczytać. Natomiast drugi obszar to jest environment, czyli otoczenie. To mówi o tym, na, o tym, żeby próbować dobrać odpowiednie narzędzie badawcze, odpowiednią metodykę, w zależności od tego, na jakim cyklu życia produktu czy usługi to badanie chcecie wdrożyć. No dobra. Żeby wam troszeczkę tylko przybliżyć obszar uczestników badań. No to sami sobie tutaj pewnie czytacie, ale to jest wszystko, co jest związane z uczestnikami, czyli od szukania tych, tych ludzi do selekcji, planowania i też do wynagradzania. To naprawdę jest kawał ciężkiej roboty, ale to się mieści jakby w tym obszarze. Obszar drugi. Uczestnicy badań mamy. Czekajcie, bo coś mi się nie kliknęło. Chyba potrzebuję wsparcia, bo nie idzie dalej. Mogę zatańczyć, mogę zaśpiewać, ale nie będę tego robić. Eee, dla waszego dobra. Eee, no dobra, to ja może powiem o, o, o kolejnym. Czy tutaj można jeszcze poprosić o... Próbuję klikać usilnie. Wybaczcie, takie rzeczy się zdarzają. Może ktoś ma jakieś pytanie, może ktoś coś pomachać. Chętnie przyjmę. Miło mi, dzięki. Widzę znajome twarze, miło mi. No coś muszę robić, no nie? No bo Taka sytuacja. No dobra, mamy wreszcie zarządzanie. Dobra, obszar zarządzania, słuchajcie, związany jest z takimi twardymi rzeczami, których nie lubimy, RODO, compliance, legitność badań. Tu już wam puszczam, co w typowych działaniach się tam znajduje. Na przykład możecie się borykać z problemem zarządzania contentem z badania, jakim jest na przykład nagranie. To wchodzi właśnie w ten obszar. Okej, no to idziemy dalej. I znowu klikam i znowu nic. Aha. Hmm. Co zrobić? No? Że mam się jakoś ustawić inaczej.
Że tutaj trzeba osiemnaście razy kliknąć, żeby był kolejny slajd. Tak jest w tej prezentacji, nie wiem dlaczego.
Dobra, dobra. Okej. No dobra, no to tak mamy zrobione, że mamy obszar wiedzowy. Słuchajcie, no obszar wiedzowy składają się głównie repozytoria badań. My z tego staramy się jako firmy korzystać. Czy my to robimy dobrze? Zostawiam waszej ocenie. Mam wrażenie, że mamy tu duży potencjał do poprawy, ale zasadniczo chodzi o to, żeby się po prostu gromadzić wiedzę i tą wiedzą dzielić. Dobra, no to teraz idziemy dalej. No i znowu jakoś jest chyba kłopot. Naciskam, naciskam, naciskam. O, i przeszło dalej. Narzędzia, słuchajcie, toolkit. Ten toolkit to jest trudna sprawa, bo często jesteśmy zarzucani różnymi, różnymi propozycjami, w szczególności po pandemii mamy naprawdę dużo fajnych rozwiązań. Często ciężko nam jest wybrać co i jak. Jak więc jakby zobaczycie tutaj za chwilę coś, co myślę, że może być dla, dla was fajne do wykorzystania i mam nadzieję, że to nastąpi teraz, ale dalej walczę z tym klikerem. Dobra, jest. Przynajmniej ja tu widzę, a wy już widzicie. Dobra, słuchajcie, macie taką mapę, którą, która jest update'owana co jakiś czas. Tutaj, jak zobaczycie, macie platformy, które są platformami do user testingu, user feedbacku i usability testingu. Pewnie niektóre z nich znacie, niektóre lubicie, niektórych nie lubicie. Zasadniczo polecam ten, ten, ten o no, to może podejdę. UserZoom jest w środku, może ktoś widzi. Fajna rzecz, cholernie droga. Ale wyobraźcie sobie rozwiązanie, które tak jak, nie wiem, nasze polskie rozwiązanie WebAnkieta daje wam możliwość wyklikania badania. Od razu macie stotysięczny panel Polaków, który możecie to badanie puścić. Co więcej, za chwilę macie dashboard, który możecie sobie spersonalizować, a jeżeli jeszcze się zgodzicie na to, żeby wasze, wasze C R M został pod to podpięty, no to macie bajkę, macie wszystko. Fajne, szkoda, że takie drogie. No ale dobra, mówimy o kompetencjach i widzę, że znowu muszę walczyć z klikerem i to będę robił.
I się pojawiło. Słuchajcie, to jest taka kwestia umożliwiania i edukowania innych osób w zakresie badań. To różnie może być w firmach, bo może być sytuacja taka, że macie zespół badaczy. Wczoraj Allegro się chwalił, że ma czterdziestu badaczy bodajże. No więc ja rozumiem, że oni tam edukują y, tych badaczy i wzajemnie się edukują. Ale może być też taka sytuacja. Sytuacja taka, w której wy y, macie ludzi, których chcecie przyuczyć do tego y, zawodu, do tej profesji. No i wtedy się pojawia taka potrzeba, żeby dla nich budować jakieś szkolenia, budować dla nich jakieś guidebooki, budować dla nich jakieś miejsca, w których mogą sobie na przykład zobaczyć, jak się puszcza badanie, nie wiem, gdzieś tam w takiej webankiecie chociażby. Dobra, próbujemy dalej. Muszę przyjść tu. No dobra. Orędownictwo powinno być. Jest. No to jest bardzo ważna sprawa. Chodzi o to, żeby zbudować wartość badań, szczególnie badań U X-owych i nieść ją w organizację. I tutaj mamy opracowanie, bardzo często jest opracowane, są jakieś różne modele do tego, żeby dzielić się wiedzą w organizacji. Ja teraz pokażę wam taki przykład, przykład własny. Wymyśliłem jakąś taką inicjatywę, nazywa się Klub Badacza. Część tutaj kolegów, koleżanek może zaświadczyć, że coś takiego było. I ten klub badacza, słuchajcie, wyglądał w ten sposób, że sobie to znowu odklikam, że umówiliśmy się, że będziemy się spotykać raz na kwartał i to się faktycznie działo przez cztery pięć lat, jeśli dobrze pamiętam. Miało to formułę open w firmie, czyli w centrali powiedzieliśmy tak, chcesz przyjść, pogadać o badaniach, posłuchać o nowinkach technicznych, posłuchać o metodologiach, posłuchać o wynikach badań, okej, przyjdź, czy jesteś sprawnego z marketingu, gdziekolwiek, przychodź. No i ci ludzie przychodzili, tutaj zaraz wyświetlę, o właśnie średnio czterdzieści pięćdziesiąt osób przychodziło i żeśmy po prostu się dzielili wiedzą. Ja zapraszałem i miałem taką jedną zasadę, którą miałem od samego początku do samego końca. Zero komercjalizacji. Te firmy nie mogły przyjść i powiedzieć, hi, mamy taką firmę i takie rozwiązanie kosztuje to sto złotych albo dziesięć tysięcy. Nie było w ogóle takiej opcji. Rozmawialiśmy tylko i wyłącznie o merytoryce i ja dobierałem firmę świadomie, jakby uznając, że biorę najlepszych z każdej dziedziny, o której było to, to spotkanie. Te rękawice, które tutaj widzicie, ja nie pamiętam, jak one się fizycznie nazywały. A może ktoś wie, ale to były takie rękawice, które zakładaliśmy sobie, mogliśmy testować, zakładaliśmy sobie i one były pod prądem, czyli nam ręce zaczęły drżeć. To było super, bo mogliśmy doświadczyć, jak ludzie, nie wiem, z Parkinsonem, jak ludzie starsi mogą reagować i szczególnie to otwiera oczy, jak projektujecie rzeczy dla takich ludzi. Jest dużo takich rozwiązań, są kombinezony i tak dalej, ale to nie, nie na tą rozmowę chciałem tylko pokazać, że myśmy takie rzeczy też mieli. No dobra. I znowu klikam, klikam.
No dobra, to teraz wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Często szukacie inspiracji, jak promować, propagować badania. No, często robimy to tak jak tu teraz, mówimy o sobie na jakichś promocjach, na jakichś szkoleniach. Ja tutaj daję wam taką listę, z której ja gdzieś tam korzystałem i dwie rzeczy, które bym chciał tutaj opowiedzieć, które dobrą robotę u nas w firmie robią, czyli dynamiczne platformy do analizy danych w Power B I. Nie wiem, czy znacie Power B I, świetna rzecz, ale jakby jest to nowa era pokazywania wyników badań, bo już nie mamy takiego zdechłego PowerPointa, który jest mało dynamiczny, tylko mamy rozwiązanie software, software, który po prostu wyświetla nam wyniki badań i jeżeli mamy podpięte jeszcze do tego jakieś możliwości, żeby, nie wiem, przefiltrować kogoś, to jednym klikiem widzę, jak na przykład odpowiadają wszystkie osoby w wieku takim, a z takim produktem i tak dalej, i tak dalej. Świetna robota, polecam Power B I, robiłem teraz reklamę, ale warto. No i druga rzecz, tutaj jest po lewej stronie programy pracownicze. Mieliśmy taki, taki pomysł, to super robiło robotę. Ludzi z operacji, kiedy do nas kiedyś przyszli i cały proces badawczy przeszli z nami, testów użyteczności, od planningu, poprzez oglądanie badań, aż po wyniki. Świetna robota, bardzo dobrze robimy propagowanie badań w organizacji. No dobra. I teraz chciałem was zaskoczyć, a może i nie, bo my, do mnie czasami przychodzi się do, pyta Tomek, zrobiłbyś badanie i chciałbym, żeby to badanie, czy chciałbym, żeby to badanie było dobre. No to znaczy dobre badanie. Podejrzewam, że jakbyśmy tutaj zrobili ankietę, to każdy z was by powiedział, że trochę inaczej, nie? Że dobre badanie to takie, które ma dużą próbę albo jeszcze jest dobrze przeprowadzone. Znowu Norman Nielsen Group mówi, że dobre badanie składa się z wielu czynników, więc nie ma definicji dobrego badania. Ale tu jest takie kluczowe zdanie tym kolorem różowym, że badania są dobre wtedy, kiedy są stabilne w organizacji. Czyli jeżeli odejdzie kluczowy badacz, kluczowy orędownik badań z organizacji i te badania się utrzymają, to znaczy, że one są dobre. A ten model, gdzie mamy viable, influential, sound and efficient, viable można sobie w wolnym tłumaczeniu przetłumaczyć jako rentowny, to chodzi o to, że one są te badania dobrze, dobrze zesetapowane, przepraszam. Bo influential to takie, że one są wpływowe, czyli na tej podstawie tych badań coś się w tej organizacji robi. Sound znaczy zdrowe, czyli tu mamy te wszystkie zaopiekowane historie z RODO, z etyką i tak dalej, innymi historiami, a efficient, że są tak trochę agile, czyli że można je szybko odpalać, szybko realizować, dobrze, odpowiednio na czas. Więc jak widzicie, to jest definicja dobrych badań. Pytanie, czy ktoś z was ma poczucie, że robicie tak badania? Jeśli tak, to gratuluję. Jeśli nie, no to jakieś pole do poprawy.
Znowu teraz klikam. No dobra. Jak się już zabieracie, albo pomyślicie, dobra, zabierzmy się za ten Research Ops, bo to, co mówi Tomek, może jest ciekawe, ale zobaczmy, gdzie my jesteśmy dobrzy, a gdzie jesteśmy źli. To możecie sobie poszukać w internecie, to akurat źródło Optimal Workshop, pewne takie checklisty, gdzie widzicie, są te obszary. Ci akurat mają model pięcio, z pięcioobszarowy, no ale okej, może tak być. Możecie sobie zobaczyć, gdzie domagacie, a gdzie nie domagacie. To jest pierwszy etap do tego, żeby zobaczyć, jak my stoimy w organizacji z ResOpsem. No dobra. I często jest tak, że zaczynamy się zastanawiać, no jak możemy rozpocząć pracę z takim ResOpsem. Ja mówię tak, i wielu fachowców, którzy się tym zajmują. Zadajemy sobie pytanie, co my chcemy dzięki temu Research Opsowi osiągnąć. I często tu jest problem. No bo, no bo w sumie nie, co mamy tu powiedzieć? No i jest taka podpowiedź, żeby spróbować podejść z innej strony. Czyli zobaczyć, gdzie my mamy problemy, gdzie się nasza organizacja, gdzie nie domaga, z czym się boryka i dopiero wtedy można powrócić do pierwszego pytania, czyli co chcemy osiągnąć dzięki ResOpsowi. Dobra, i teraz jak robić tego ResOpsa? Można zrobić badaczami, czyli tak jak powiedziałem na początku, my badacze możemy wziąć te obowiązki na barki, ale można też zatrudniać ludzi, którzy są związani z ResOpsem. W wielu branżach w Polsce, również w bankowości, są osoby, które piastują stanowiska ResOps, czy są specjalistami, czy też są menadżerami. To oznacza wtedy tyle, że ktoś zdjął z badaczy albo próbuje zdjąć z badaczy te rzeczy niemerytoryczne i robić to w inny sposób. No dobra, chyba znowu muszę stanąć tutaj, żeby poklikać. Dobra, teraz jak sprawdzić, czy organizacja potrzebuje takiego zespołu ResOpsowego? Czyli mówicie sobie tak, zrobiliśmy diagnozę, dobra, to czy teraz my musimy zatrudniać tych ludzi, czy może sobie ogarniemy to sami? No i moja odpowiedź na to jest taka, e, czy trzeba zaproponować jakieś e, rozwiązanie w środku, zrobić może jakieś badanie, poszukać, e, dowiedzieć się, na czym my stoimy. Następnie poszukać e, odpowiedzi na pytania, które są takie. Jaki duży jest zespół badawczy, ile badań robi i w jakim miejscu jest ten organizacji i w jakim modelu pracuje, bo te modele mogą być po prostu różne. Jeżeli to zrobicie, to macie szansę na to, żeby sobie odpowiedzieć na dalsze pytania. A te pytania może być, to znowu przechodzę do... Okej.
Do tego miejsca. I teraz e, rozkminiamy sytuację, w której zespół badawczy ma osobne, odrębne stanowisko i tutaj mamy pewną podpowiedź za Usability Hubem i mówi Usability Hub tak. Okej, jak chcecie sobie wyseparować takich ludzi albo przytulić takich ludzi, którzy będą od Research Opsów i one będą na zewnątrz, to po pierwsze określcie sobie jakąś klarowną, jasną wizję tego, czym jest dla was Research Ops. Potem zbudujcie na bazie tego jakąś strategię działania. Zbudujcie jakieś Wikipedię, czyli jakąś wiedzę, jakieś miejsce, gdzie tę wiedzę można po nią sięgać, można ją wrzucać, można ją interpretować i tak na niej pracować. Następnie, i to z tego, co wyczytuję na tym społeczności, o której wam powiedziałem, bardzo trudny moment. Nie wiem, czy się domyślacie dlaczego, bo to jest taki moment, gdzie wprowadza się do badaczy tych ResOpsów. To bywa ciężkie. Dlaczego? No bo niektórzy boją się utraty pracy. Nagle niby mówią, że no my badacze nie za bardzo byśmy chcieli robić te rzeczy, ale jak się im te rzeczy zabiera, to zaczynają oni się bać. No i potem trzeba jakby ten ResOps robić krok po kroczku. Zdecydowanie za, zalecane jest dokumentowanie i pracowanie na, na, na wynikach, na błędach i tak dalej. Sytuacja druga. Macie zamiar wrzucić na barki badacza dodatkowe obowiązki. No i teraz pytanie, co z tym zrobić, jak to do tego można podejść. No i tutaj recepta jest taka. Znowu trzeba by się zastanowić, za jaki kawałek ResOpsa chcemy się wziąć. Trzeba by dać tym ludziom, którzy mają nad czymś pracować, jakieś odpowiednie narzędzia, dostępy do narzędzi, bo na przykład chcemy się zająć toolsami, czyli narzędziami. No bez tego oni dalej nie, tego nie zrobią. Trzeba w każdym projekcie zrobić jakiś harmonogram, jakiś timeline. No i na samym końcu mocno tych ludzi wspierać, w szczególności kiedy ci ludzie zaczynają te niemerytoryczne obowiązki mieć na swoich barkach. Okej, najlepsze praktyki to sobie możecie poczytać. Ja bym powiedział, że ich jest dużo, dużo więcej. To, co chciałem wam powiedzieć, bo to też wynika z tego głosu, z tej społeczności, o której cały czas tutaj mówię. Nie zabierajcie się proszę za trzy rzeczy na raz, w sensie za obszar jeden duży, drugi duży i trzeci duży. Nic z tego dobrego nie wychodzi. Trzeba się wziąć za jeden, który jest najbardziej problematyczny, dojść do jakiegoś poziomu, gdzie widzicie, że wysyciliście, wysyciliście coś, co chcieliście robić, i należy potem przejść do kolejnego. Taka jest praktyka. Nie, nie wolno podobno się tym e, zajmować kompleksowo, jakby nam się wydawało. No dobra. I ostatni slajd już. I chciałem wam jeszcze powiedzieć o tym, że wielu mówi, że ResOpsy to jest nasza przyszłość, w sensie przyszłość badaczy. No dobra, teraz jest pytanie takie, czy to faktycznie będzie sukces, jest sukces? Ja bym powiedział tak. To będzie sukces pod paroma warunkami. Po pierwsze, Trzeba się przywitać z tym ResOpsem i zrobić dobrą diagnozę u siebie w firmie. Zobaczyć, gdzie jesteśmy dobrzy, gdzie jesteśmy słabi i zacząć po prostu z tym pracować. A prędzej czy później te korzyści przyjdą, a tymi korzyściami mogą być. No to już cały czas mówiłem, zresztą na początku prezentacji powiedziałem. No niewątpliwą korzyścią dla badaczy będzie to, że oni będą wreszcie zadowoleni, bo będą mogli robić rzeczy merytoryczne. Jak czujecie, mam nadzieję, że to czujecie, taki ResOps pozwoli i daje duże szanse na to, żeby osiągnąć kolejną korzyść, czyli usprawnić proces projektowy. Czy coś więcej? No oczywiście, że coś więcej, bo tak by się ten slajd już nie, nie kończył w połowie, no nie? E, angażowanie ludzi do badań. Świetna rzecz. Bardzo polecam. Myśmy kiedyś nawet tutaj w Krakowie zaangażowali naszą panią prezes do badań testów użyteczności systemu, który, którego być może jako klienci korzystacie. To było świetne. To mieliśmy nowego orędownika w organizacji. Co więcej, nie wiem, czy nawet moi koledzy znają tą, ten fakt, że system, który nazywa się Moje I N G, właśnie na tym spotkaniu z panią prezes wtedy powstał. No bo było pytanie, jak, jak, jak nazwiemy ten system? No i ktoś na badaniu powiedział, no takie, no takie, no takie moje I N G. No i tak zostało. No ale bez wątpienia ResOps i dopuszczanie nawet tak wysoko postawionych ludzi w organizacji, jeśli tylko mają otwartość na to, jest świetnym pomysłem i go gorąco polecam. Kolejną rzeczą to to, że jak weźmiemy się za ResOpsy, to zdecydowanie, ale to zdecydowanie dźwigamy jakość badań. To w ogóle nie ma, nie ma dyskusji. Tym bardziej, jeśli jeszcze weźmiemy pod uwagę to, co wam mówiłem wcześniej, czyli że będziemy robić dobre badania. Teraz już wiecie, co to jest dobre badanie. Ok. I jeszcze mam chyba dwa punkty dla was. Pierwszy to taki, że zwiększa się efektywność badań. Często te badania im się zarzuca, że zanim my coś wymyślimy, zanim my coś wdrożymy, to minie miesiąc, a projektant pędzi, on potrzebuje badania najlepiej za dwa dni wyników. No tak się też nie da często, ale właśnie o to chodzi, żeby to w ten sposób robić. No i ostatnia rzecz. Mówimy też na tej konferencji o tym, mówimy o K P I-ach, mówimy o mierzeniu skuteczności. Zdecydowanie pod Research Opsa można podpiąć wiele, wiele wskaźników, które będą udowadniać, wierzcie mi, że będą udowadniać krok po kroku, że podejście i postawienie na Research Ops jest warte świeczki. Dzięki bardzo, życzę Wam sukcesów w Research Opsowaniu. Dziękuję w językach, nawet nie wiem jakich, ale mam nadzieję, że znajdziecie być może swój, który lubicie albo znacie. Dzięki.